Dobra, i kolejne zadanie, tym razem na zjawisko termoelektryczne. Jest taki krótki wstęp, ale ja może skrócę, o co tutaj chodzi. Chodzi o to, że jak macie dwa elementy, pierwszy i drugi, i ten będzie w temperaturze T1, a ten będzie w temperaturze T2, i na przykład powiemy sobie dla ustalenia uwagi, że T1 jest większy od T2, to znaczy, że w T1 są jakieś tam na przykład elektrony naładowane ujemnie i one są szybsze niż w T2. Tak, bo pamiętamy doskonale, że temperatura jest powiązana z energią kinetyczną cząsteczek, właściwie ze średnią energią kinetyczną. Im szybsze cząsteczki, tym większa temperatura. No to jak połączycie to jakimś takim drucikiem czy kabelkiem, to każdy człowiek, który chociaż trochę myśli, będzie wiedział, że raczej większe jest prawdopodobieństwo, że te szybsze wpadną w ten kabelek i przelecą do tego drugiego, niż tego, że te wolne zrobią dokładnie odwrotną rzecz. Więc summa summarum to w tą stronę będą leciały cząsteczki. Nazwę to przepływem ciepła. No ale ponieważ te cząsteczki często są naładowane, na przykład elektrony, no to jak sobie zrobimy taką sytuację, to jak ujemnie naładowane cząsteczki płyną przez kabelek, to pojawia się prąd dokładnie w drugą stronę i to jest zjawisko termoelektryczne i w ten sposób możecie zamieniać napięcie na różnicę temperatur albo w drugą stronę różnicę temperatur na napięcie na przepływ prądu. I to się robi na przykład w czym? W lodówkach takich, co się zabiera do samochodu. Dobra, ale już o samym zadaniu, więc mamy ile wynosi ten współczynnik, mamy ładny wzór, który wiąże różnicę temperatur z napięciem pomiędzy tymi dwoma. Napięcie to tak naprawdę oznacza, że my dostajemy tutaj baterię z tego wszystkiego, możemy zbudować. No to się zastanawiamy w takim razie. Dobra, tutaj wstęp, to nie będę czytał. Wyraź jednostkę współczynnika Seebecka w jednostkach układu SI. Tutaj popełniłem błąd. W ogóle jak to się robi? Więc po pierwsze wiemy, że Kelvin już jest w jednostkach układu SI, więc trzeba jakoś volta wyrazić. Volt. No i w tym momencie się zastanawiamy, dobrze powiedz mi szefie, jak volt się wyraża przez cokolwiek z układu SI. No jeszcze nie wiem, ale wiem, że volt jest jednostką napięcia, a napięcie to praca przez ładunek, na przykład, to wiem. No to ja to wkładam, praca przez ładunek i dostaję, że volt to się równa i volt, już tak będę pisał na jednostkach, praca przez ładunek, czyli joule przez coulomb. No to na początku muszę jakoś joula wyrazić. Joule to jest co? Znowu praca. Na przykład wiem, że to jest siła razy przesunięcie. Gdzieś to powinno być napisane.
Szukam, szukam, szukam. Jest praca, siła razy przesunięcie, czyli od razu znam jednostki, czyli praca będzie miała jednostki, to się zwykle w takim kwadracie pisze. Siła, czyli MA, znowu nie będę tego pokazywał, to jest kilogram razy metr na sekundę kwadrat, bo to jest przyspieszenie, razy metr, czyli razem to jest kilogram razy metr kwadrat przez sekundę kwadrat. Fajnie. No to ja już piszę, że jest to kilogram razy metr kwadrat przez sekundę kwadrat, to jest joule, a na dole jest kulomb. Czy kulomb jest jednostką układu SI? Nie jest. Więc od razu staramy się jakoś kulomba wyrazić. Kulomb to jest jednostka czego? To jest jednostka... No, jednostka to jest natężenia prądu, więc de facto to powinienem na dole udostępnić jednostki, tam trochę o nich opowiadam, więc dobra, mamy tutaj jednostki i mamy natężenie, które jest wyrażane napisałem w kulombach, oczywiście, że nie, wybaczcie. Jest tak, że mamy tutaj kulomb, a kulomb jest jednostką czego? Jest jednostką ładunku, czyli Q jest wyrażane w kulombach. Gdzie znajduje się Q? W jakim wzorze znajduje się Q? Patrzymy na te wszystkie wzory i zastanawiamy się, gdzie jest, w jakim wzorze. Na przykład w tym. Natężenie prądu to jest ładunek przez czas. No to moim zdaniem Q w związku z tym się będzie równało natężenie razy znowu czas. Więc od razu widzimy, że kulomb to akurat jest coś, w czym jest wyrażane natężenie, w amperach jest natężenie, razy czas, czyli razy sekunda. I uwaga, amper już jest jednostką układu SI, więc wszyscy są szczęśliwi i podstawiamy to do finalnego tego, co liczymy. I wychodzi nam, że trzeba to podzielić przez amper razy sekundę, więc finalnie, jak tu się jeszcze tą sekundę razem zgromadzi, to jest kilogram razy metr kwadratowy przez amper razy sekunda do trzeciej. Prawie nie widać, ale kilogram razy metr kwadrat przez amper razy sekunda do trzeciej. Sprawdzamy, czy jest to najlepsza, lubiona odpowiedź sprawdzających. Kilogram metr kwadrat przez amper przez sekundę do trzeciej. Tak, to był volt. A o czym jeszcze zapomniałem? Że jeszcze mamy tego Kelwina, którego tutaj muszę podzielić. Dobrze mi idzie to zadanie. Czyli mamy współczynnik Seebecka, który wynosi V przez Kelvin, czyli przepisuję to wszystko i dostaję kilogram metr kwadrat przez amper razy sekunda do trzeciej. I ten Kelvin przeżywa. I to jest dobra odpowiedź. Więc idziemy dalej. Zadanie 10.2. W zadaniu 10.2 mamy pokazać, dobierz parę metali, spośród których uzyskamy największą możliwą, maksymalne napięcie termoelektryczne przy ustalonej różnicy temperatur, czyli patrzymy. No i z tego wzoru wynika, że jak mamy tutaj jakąś stałą różnicę temperatur, tym się nie obchodzimy, to różnica pomiędzy SB i SA musi być maksymalna. Więc ja sobie wezmę za SB to, co jest największe, czyli żelazo, to będzie moje SB. I teraz chciałbym, żeby SA było jak najmniejsze, bo jest ujemne i wtedy będzie ta różnica największa. I to jest nikiel, więc odpowiedzią jest nikiel i żelazo.
Nikiel i żelazo, dobrze, to można wpisać nawet, czyli nikiel, żelazo, tak, to jest odpowiedź. I mamy obliczyć to termonapięcie pomiędzy niklem i żelazem. Jeżeli jedno jest naczynie z topniejącym lodem, aha, czyli 0 stopni Celsjusza, a drugie jest w wodzie wrzącej pod normalnym ciśnieniem, czyli 100 stopni Celsjusza. Dobrze, to są takie informacje. Więc to, co trzeba zrobić, to wziąć ten wzór i policzyć napięcie, czyli U równa się, i teraz przepisuję te współczynniki, 18,8 minus minus, czyli plus 15 razy różnica temperatur, czyli 100. Różnica temperatur 100 minus 0 to 100. No i tu stopnie Celsjusza tym samym są czy co Kelwiny, więc wszystko jest dobrze, poza tym, że S, uwaga, jest dane w mikrowoltach, czyli to trzeba jeszcze pomnożyć razy 10 do minus 6. No każdy z nich, czyli overall można tutaj dodać. Mamy taki wynik, teraz go trzeba tylko pomnożyć i będzie wynik. Zastanawia się, skąd jest to 10 do minus 6, no bo mikro to jest 10 do minus 6 razy już normalne jednostki, czyli volt na Kelvin. To podstawiamy i wychodzi mi, że to jest 18 plus 15 plus 0,8, sorry, że tak dodałem, ale zapomniałem o 0,8, razy 100, no dobra, to troszkę się wygłupiłem, razy 10 do minus 6, czyli pewnie dużo, dużo lepiej byłoby to policzyć w taki sposób, że te dwie dwójki zmazać, tu zostawić do minus czwartej i wynikiem jest, po co ten kalkulator, to nie wiem, 33,8, teraz było śmiesznie, jakbym się pomylił, ale nie pomyliłem się, razy 10 do minus czwartej volta, czyli jak to jakieś takie lepsze ustawienie, no to można by przesunąć o jeden przecinek i byłoby to 3,38 razy 10 do minus trzeciej volta. Albo miliwolta też można nazwać. Czyli patrzymy, 3,38, to tu powinno odpowiedzi, razy miliwolt. Fantastycznie wszystko się zgadza. Idziemy do kolejnego zadania. 10,3. To co tu mamy? Obwód opisany we wstępie można potraktować jako pojedyncze ogniwo, czyli jako pojedyncze coś takiego. Tu dostaliśmy 3,30, 3,30 coś tam miliwolta, to się pewnie przyda. Napięcie. I teraz przyjmijmy, że napięcie uzyskiwane z pojedynczego termoogniwa jest rzędu miliwoltów, czyli dokładnie to, co tutaj. A jego opór wewnętrzny rzędu części ohma. To znaczy, że jest jakiś opór wewnętrzny i on jest równy setnych części ohma, czyli spokojnie mogę sobie napisać, że jest to 1 setna ohma, tak? A mogę spokojnie dla uproszczenia powiedzieć, że U to się równa 1 jest rzędu miliwoltów, czyli 1 miliwolt. To sobie mogę założyć, to wynika z treści. I wiedząc to, chcemy odpowiedzieć na następujące pytanie. Aby czerpać z termostatu prąd o natężeniu kilku amperów pod napięciem kilkudziesięciu voltów, należy ogniwa połączyć. I teraz jak? Więc baterię można łączyć dwa sposoby. Można je łączyć szeregowo, to wtedy się robi, tutaj jest bateryjka, ale uwaga, to jest obwód, wtedy znaczy jest opór wewnętrzny i to razem stanowi jedną baterię, jedno ogniwo. I można połączyć z drugim ogniwem, tudzież potem To się często na to mówi bateria. I ona też ma opór wewnętrzny. I to jest jeden ze sposobów. I co się wtedy zyskuje? Zyskuje się z jednej strony to, że summa summarum to będzie miało dwa razy nominalne napięcie, ale uwaga, opór wewnętrzny też będzie podwojony. A to dlatego, że ok, dodajemy, dwa razy idziemy do góry, bo dwa razy przechodzimy przez ogniwa, ale też dwa razy prąd musi przejść przez opór wewnętrzny, czyli też opór rośnie. Więc to jest jedna strategia, jak zwiększyć opór. Jak zwiększyć, przepraszam, napięcie. Ale jeżeli by je, to jest pierwszy sposób szeregowy, a jeżeli by je połączyć równolegle, no to mamy taką sytuację, że to jest na przykład połączenie dwóch. Tu musi być ten opór wewnętrzny. I tu mamy taką sytuację, że okej, niby napięcie jest takie samo, napięcie jest U i tutaj, i tutaj, ale opór, bo napięcie jest tutaj, dodaje się równolegle w taki sposób, że no, żeby przejść z tej strony kabla do tego strony kabla, to albo mogę iść górą i wtedy bateria da nam kopa o U, albo iść dołem i wtedy też bateria da nam kopa o U, więc summa summarum napięcie między tymi dwoma punktami jest też U. Ale co tu się dzieje z oporem? Z jednej strony opór tu jest równy RW i tu jest równy RW, a jak dobrze wiemy, dodawanie równoległych oporników daje mniej więcej opór, no dobra, dodamy sobie 1 przez opór zastępczy, to się równa 1 przez RW plus 1 przez RW, to wychodzi 2 przez RW, czyli wychodzi nam, że opór zastępczy całego takiego badziewia to jest RW przez 2, czyli w ten sposób łącząc równolegle obniżyliśmy ten opór wewnętrzny o 2. I teraz co? Wiemy, że U jest równy 1 mV, a opór wewnętrzny jest równy 0,01. I teraz pojawia się pytanie, jak to uzyskać? Jeżeli z jednego dostaje się 1 mV, o, zrobię tak, żeby było widać. I co w związku z tym? Więc tak, po pierwsze, żeby uzyskać miliwolt, żeby, przepraszam bardzo, uzyskać kilkadziesiąt voltów, to trzeba poskładać raczej dużo tych ogniw. Tak? Ile konkretnie? Jakoś kilkudziesięciu voltów, no to podejrzewam, że żeby dostać 1 miliwolt z czegoś, żeby wziąć tyle takich ogniw o napięciu 1 mV, żeby dostać kilkadziesiąt, no to powiedzmy, nie wiem, 10 voltów, no to ten x musi być, nie wiem, 1000. I tak sobie weźmy, że wzięliśmy x równa się 1000 i dzięki temu udało się nam zrobić napięcie rzędu kilkudziesięciu voltów. Naprawdę to 10 tysięcy i teraz mamy 10 voltów, 10 voltów napięcia. Fajnie, czyli mamy taką paczkę, jak tu się połączy 10 tysięcy takich rzeczy, to akurat dostajemy dobre napięcie. Ale zauważcie, że połączenie 10 tysięcy takich baterii dałoby jaki nam opór wewnętrzny? Opór wewnętrzny też by trzeba pomnożyć i ten opór wewnętrzny w tym przypadku przy połączeniu 10 tysięcy byłby 10 tysięcy razy 0,01 ohmów, czyli ten całkowity opór wewnętrzny byłby równy, no tutaj można dwa zera uciąć za to, jest około 100 ohmów. Czyli z połączenia szeregowo 10 tysięcy takich ogniw dostajemy, ok, może i 10 V, ale opór też jest 10 ohmów, więc jak się pomnoży jaki by prąd płynął w czymś takim, no to prąd wiemy, że jest napięcie przez opór, czyli byłoby to 0,1 ampera. Ok, czyli niestety opór chyba jest za duży, bo prąd przy połączeniu 10 tysięcy takich ogniw byłby 0,1 ampera, a powiedziane jest, że ma być kilka amperów, czyli musimy obniżyć opór, a żeby obniżyć opór, to trzeba też połączyć szeregowo, więc równolegle, przepraszam. Więc rozwiązaniem tego problemu jest to, żeby z jednej strony połączyć szeregowo, żeby zwiększyć napięcie, ale potem obniżyć opór, dokładając te takie 10 tysięcy wiele razy obok siebie równolegle, więc należy to zrobić i szeregowo, i równolegle, ponieważ napięcie i natężenie prądu jest większe od możliwych do uzyskania z pojedynczych złącz. Dobra, dzięki.